Cześć W R C na kołach, witam Was serdecznie na naszym kanale YouTube. Filmik, który właśnie się rozpoczyna, będzie o wągrowieckich myjniach samochodowych. Otóż opinii słyszałem już wiele, na jednej jest drogo, na innej jest tanio, na trzeciej jest lepsza chemia, na czwartej gorącsza, gorętsza woda o wyższej temperaturze. Tak to nazwijmy. <laughs> No i co, postanowiłem sprawdzić chociażby jeden aspekt, no bo chemii nie będę spróbował, to może na język mogę wziąć, bo nie mam żadnego laboratorium. Temperaturę wody, nie wiem, no czy jest to aż tak istotny aspekt, jeżeli jest ciepła, to jest ciepła, jak jest zimna, to jest zimna i tyle. Um, ale co będę chciał sprawdzić, to ile czasu mycia dostajemy za jedną złotóweczkę wrzuconą do automatu. Zawsze będę używał programu mycie zasadnicze, czyli z tą najmocniejszym ciśnieniem i najmocniejszą chemią, jakby, jak, jak, jak mniemam. Zobaczymy, która myjnia jest pod tym względem najlepsza w Wągrowcu. Zapraszam na film. Jeżeli wierzysz mi na słowo, przejdź od razu do podsumowania. Nie musisz oglądać mojego rajdu po wszystkich myjniach bezdotykowych w Wągrowcu. Pozdro i do zobaczenia za wrrr, jakieś piętnaście minut. Hej! No to pierwsza myjnia, którą odwiedzamy, to myjnia na ulicy Rygielskiej, czy też na skrzyżowaniu Rygielskiej i Obwodnicy. Eee, B K F Myjnie, tak to się nazywa. Pięć stanowisk e, pod wiatą. Jedno stanowisko zewnętrzne, jest zmieniarka do kasy, są dwa odkurzacze. Um, co, tutaj mamy szczotki na kilku stanowiskach, bodajże na trzech stanowiskach są szczotki, na dwóch nie ma szczotek, są uchwyty do wycieraczek. To co, jedziemy z tematem, myjemy, zobaczymy, jak to wygląda. Jest złotóweczka. Pach. Koniec. Tyle trwała złotóweczka. Trzeba dokończyć, nie?
No to mamy autko umyte. Zobaczymy, co dalej. Następna myjnia to myjnia, która się nazywa Widus. To jest ta myjnia koło, koło Netto czy koło Shella. Tutaj jestem pierwszy raz, więc zobaczymy, jak to wygląda. Szybka instrukcja. Uuu, bracie. Nie, nie jest konkret. Dobra, to wrzucamy naszą magiczną. Spróbujemy teraz. Zadziałało, jedziemy. Myjemy. Już, koniec. Dobra, mamy złotówkę wytestowaną. Co prawda trochę w imię nauki, bo już ją zdążyłem auto umyć dwoma dwójkami, ale nic. Trzeba spłukać. Jeszcze zobaczę, co tutaj dookoła jest. Czego mi na pewno zabrakło, to zabrakło mi tych klipsów do łapania wycieraczek, żeby sobie można było wycieraczki umyć bez rzucania ich na podłogę, po czym one są mokre pod spodem i tak dalej, i tak dalej. E, są dwa odkurzacze, tutaj widzę jeszcze, nie ma stanowiska zewnętrznego niestety, ale mamy stanowisk raz, dwa, trzy, cztery stanowiska i dwa odkurzacze. No to stacja numer trzy. Stacja numer trzy to stacja na ulicy Janowieckiej przy Biedronce, czy też na wschodzie przy Biedronce, żeby precyzyjnie to oddać. Co tam? Zobaczymy. Mamy stanowisko zewnętrzne, jest odkurzacz, tu pan jakiś sobie właśnie czyści. Stanowisko zewnętrzne i cztery stanowiska pod wiatą. Jest zmieniarka do kasy, są uchwyty do wycieraczy.
Wrzucamy magiczną złotóweczkę. Będziemy robić mycie zasadnicze. Uwaga. Sia. O! I już. czterdzieści pięć sekund, jak liczydło wskazywało. Tak jak mówiłem, cztery stanowiska pod dachem, jedno stanowisko zewnętrzne. No to jedziemy. Dzisiaj jedziemy do Bizdela, chyba najstarsza myjnia bezdotykowa w Wągrowcu. Przebudowywana, modernizowana i inne cuda. No zobaczymy, co tutaj jest. Cztery stanowiska pod wiatą, jedno garażowe i jedno takie kompletnie zewnętrzne. Ciekawostka, tutaj jest miejsce poza wiatą, y, zrobione ze schodami, gdzie można sobie wejść wyżej, umyć dach przy wysokim samochodzie. Jedziemy.
No i jesteśmy. Ostatnia myjnia, myjnia na Orlenie na obwodnicy. Jak widać, trzy stanowiska. E, są szczotki, są uchwyty do wycieraczek. No zobaczymy, jak ta złotóweczka zaprezentuje się w Orlenie. Bum, już. No i już, autko myte. Jak już wspominałem, trzy stanowiska. Są uchwyty do wycieraczek, żeby sobie złapać. Są, jest odkurzacz, czy nawet dwa. Tutaj przy dmuchaniu, czy pompowaniu powietrza do kół. Dalej. I tyle. Krótkie podsumowanie, za chwileczkę. To co, w kilku słowach podsumowując nasz test konsumencki, czyli rajd po wągrowieckich myjniach samochodowych, mam tu szybko wypisane co gdzie. A więc myjnia numer jeden, Rgielska, czterdzieści pięć sekund za jedną złotóweczkę. Mamy trzy stanowiska ze szczotkami, jedno zewnętrzne i dwa bez szczotek. Są uchwyty do wycieraczek i są odkurzacze, oczywiście zmieniarka.
Koło Netto, koło Shella, ta stacja czterdzieści siedem sekund, cztery razy stanowiska i y, tam są pianownice. Nie ma szczotek, a są pianownice. Nie ma uchwytów do wycieraczek. To dla mnie był minus, ale jest odkurzacz. Ulica Janowiecka, obwodnica, czyli koło Biedronki, taka niebieska, niebieska myjnia samochodowa, czterdzieści pięć sekund, tak jak tutaj na Rygielskiej. Cztery stanowiska ze szczotkami, jest odkurzacz i jest jedno stanowisko zewnętrzne. Jest Bizbel, tu trochę lepiej, pięćdziesiąt sekund, cztery stanowiska ze szczotkami, jedno stanowisko zewnętrzne, fajne stanowisko jest, bo jest to stanowisko z rampą, czyli można sobie busika nawet umyć z góry. No i nasz rekordzista, czyli Orlen Obwodnica, całą minutę dostajemy za złotówkę. E, są uchwyty do, do wycieraczek, trochę takie są, powiedzmy, prowizoryczne jak na moje gusto. Cztery stanowiska, trzy stanowiska, przepraszam, trzy stanowiska ze szczotkami, jest odkurzacz. Jest fajne, co można sobie przerzucać, zmieniając tylko szczotkę na, na, na tą lancę wysokociśnieniową. Nie trzeba wduszać osobno guzika na, na tym, na tym automacie, tylko po prostu zmienia się szczotkę na lancę, lancę na szczotkę, wciskasz spust i już woda idzie. A we wszystkich pozostałych stacjach, w myjniach musieliśmy podejść do automatu, wdusić guzik, dopiero, dopiero się zmieniała tam woda, czy to spryskiwanie, czy to, czy to szczotkowanie. Także krótko mówiąc, czterdzieści pięć sekund to jest najkrótszy czas, sześćdziesiąt sekund to jest najdłuższy czas. Myślę, że jest to dość duża różnica, jedna czwarta za tą samą złotówkę, w związku z czym za trzy złote można mieć wartość mycia czterech złotych. Dobrze mówię? Dobrze mówię. Także co, swoje spostrzeżenia piszcie w komentarzach pod filmikiem. Um, co, życzę Wam miłego mycia samochodu przed świętami, bo to już tuż, tuż. W związku z czym wesołych świąt i bogatego gwiazdora. Niech będzie jak najbardziej motoryzacyjny. Pozdrawiam, cześć.